Dzień doberek. Dawno nie nagrywałem, ale coś Wam pokażę. <clears throat> Oczywiście teorii na temat tego, jak powinien być prowadzony rozpłód, jest wiele. Ja w części cel mam akurat nierozpłodowych ruszty, no a w części jest pełna podłoga w tych boksach. W tym roku gdzieś zostało mi trochę papierowych misek, więc sobie na ten lęk gdzieś tam je wrzuciłem i zastosowałem. Ostatnio gdzieś robiąc przegląd młodych, zobaczyłem, że pojawił się ptaszyniec. No też nie czarujmy się, nie mam tu sterylnych warunków celowo. Natomiast na co za bardzo nie zwracałem uwagi, a co tym razem rzuciło mi się w oczy przy sprzątaniu, coś Wam pokażę na tej misce. To, co tutaj widać, to jest właśnie winowajca. Prawdopodobnie zgromadził się właśnie pod tą miseczką, bo już wczoraj i przedwczoraj pierwszy raz psikałem dezyksanem ptaszyniec na gołębie, ale dzisiaj miałem zrobić porządek i popsikać trzeci raz. Chociaż zalecenie jest dwa razy i trzeci raz za tydzień. Widzę, że większość z tych żyjątek tutaj już nie żyje. Natomiast część też się rusza. Pierwszy dzień na gołębiach młodych jeszcze gdzieś tam pojedyncze te ptaszyńce znalazłem. Natomiast już dzisiaj praktycznie wcale. Gdzieś tam jakaś sztuka została się pod skrzydełkami, więc teraz będę sprzątał, znaczy kończę sprzątać i normalnie opryskiwaczem takim do kwiatów sobie wypsikam w gołębniku i każdego gołąbka psiknę sobie delikatnie pod skrzydło i po prostu gdzieś na wolę. O, tutaj jeszcze nie ma się czym chwalić, ale jak zobaczycie, to widać, że coś jeszcze z niego ucieka. Nieraz się na to nie zwraca uwagi. One jak są już w piórach, to praktycznie ten ptaszyniec <clears throat> dużo mniej na nie wchodzi i ciężko go wychwycić. Natomiast w takiej fazie jeszcze gdzieś tam pod skrzydłami, w pachwinach najłatwiej to dostrzec. Zwróćcie sobie na to uwagę, bo później młode rosną anemiczne czy coś takiego, a okazuje się, że wina leży właśnie na przykład w takim pasożycie zewnętrznym. Ciężko to ustrojstwo zwalczyć, natomiast jest to realne i właśnie teraz tak po głębszym zastanowieniu Jednak cele w gołębniku rozpłodowym, cele z rusztem i mimo wszystko regularna higiena na pewno powoduje to, że z takimi problemami jest dużo łatwiej, czy wręcz może takie problemy nie występują. Także dzisiaj tak krótko. Jeszcze ze starego miejsca cały czas czekamy na ostateczne jakieś tam finalizacje różnych rzeczy i już młode dorastają. Mam nadzieję, że ze wszystkim zdążymy. Także trzymajcie się i udanych lotów. Żeby nie być gołosłownym, ja stosuję to. Dezeksan ptaszyniec, w tamtym roku też to stosowałem. 80 ml na litr wody. Nawet jeżeli są bardzo gdzieś tam pomieszczenia ptaszyńcem objęte, można zastosować jeszcze podwójną dawkę, ale tego nigdy nie praktykowałem przy tych 80. No i taki kwazarek, litr wody, psik, psik, wymieszujemy i jedziemy. Te młode, które tam pokazywałem, czyli gdzieś takie pięciodniowe jeszcze przed obrączkowaniem, też wypsikałem. Wczoraj też je psikałem, nie zdechły. W tamtym roku też żadne nie zdechły. Także dla mnie jest to bezpieczna dawka. Przy czym oczywiście każdy, kto ewentualnie chce to zrobić, robi to na swoją odpowiedzialność, żeby nie było, że coś się zadziało. Natomiast no, jest to środek, który psika się przy gołębiach. Wiadomo, nie psikamy na karmę korytka, takie rzeczy, natomiast po celach, po gołębiach można też gołębie w tym kąpać, z tego co pamiętam. <clears throat> Także u mnie to działa. Natomiast jest też pytanie z mojej strony do tych osób, które stosują tą słomę tytoniową, czy jak to tam się zowie, generalnie gałązki tytoniu, czy też macie problemy z insektami, jak to jest stosowane, bo już jakiś czas temu się nad tym zastanawiałem, jakoś to tak zeszło, ale chyba się ku temu skłonię i jestem ciekaw. Wiem, że liście orzecha pewnie też generalnie na owady działają odstraszająco. Natomiast no, ze względów czasowych i praktycznych to po prostu kupić słomę, niech sobie dołożą do misek i powinno być ok. Ewentualnie jakie macie jeszcze patenty na to dziadostwo. Oczywiście zima, jak jest pierwszy lęg, jest mrozik, jest zimno, nie ma z tym problemu, natomiast w tej chwili jest cieplej, wilgotno. No i gdzieś tam wiadomo, że trzeba zwrócić na to uwagę. W tamtym roku po takim oprysku w zasadzie do jesieni problem nie wystąpił. Jesienią gołębnik był opryskany miteksem, bez gołębi oczywiście, bo miteks to jest jednak gdzieś tam gołąbkom mógłby zaszkodzić. No i w tym roku jest to samo, ale jakby może nie zwracam uwagi tak bardzo na higienę, ale na gołębie patrzę. Gdzieś tam te gołąbki młode staram się co jakiś czas brać do ręki, żeby mieć kontrolę nad wagą, nad tym, co się dzieje, no i staram się wyłapywać takie rzeczy. Także tyle z mojej strony już. Pozdrawiam.